Siemaneczko, siemaneczko, witam wszystkich. Słuchajcie, siódmego kwietnia, dwadzieścia siedem stopni Celsjusza. Taka była słoneczna pogoda, teraz takie mocno wiszące, nisko wiszące chmury, chciałem powiedzieć, dusząca się pogoda, ale zaczynamy. Tutaj kolega przede mną jedzie, może nie kolega, bo to nieznajomy, po prostu spotkany tak na trasie motocyklista. Słuchajcie, wczoraj byłem na targach motocyklowych, raczej na targach motoryzacyjnych w Poznaniu, na M T P. Słuchajcie, no wiadomo, nie będę tego nawet porównywał z targami wrocławskimi, bo to jest całkowicie inna skala, całkowicie inne miejsce, całkowicie inny prestiż. Poza tym targi wrocławskie są tylko motocyklowe, a tutaj są takie motoryzacyjne, czyli jest i część samochodowa, i motocyklowa, i część detailingowa, część części samochodowych, więc nie będę tego nawet porównywał, wiadomo, że rozmach jest o wiele większy. Jakby ktoś, oczywiście imprezę jak najbardziej polecam, jakby ktoś chciał jechać w przyszłym roku, to na jedno od razu zwracam uwagę, jeżeli jedzie w weekend, kiedy jest mnóstwo ludzi, bo targi trwają bodajże cztery dni, czyli to jest czwartek, piątek, sobota i niedziela. Ja byłem w sobotę, czyli w weekend. Słuchajcie, mnóstwo ludzi. Ja już oczywiście, że w Poznaniu mieszkałem i może nie przez to, no, no zna, znam charakterystykę tego miejsca, no to parking sobie obrałem gdzieś daleko na wlocie do miasta i tramwajem podjechałem do centrum, więc ja uniknąłem tego problemu z parkowaniem, bo na pewno on był. Słuchajcie, ludzi było full i tych samochodów widziałem tam, im bardziej centrum, tym bardziej wszystkie uliczki, wszystkie miejsca za, parkingowe zabite, więc warto się na to przygotować. Jeżeli ktoś by się wybierał w przyszłym roku, no to jak najbardziej niech pomyśli, rozważy, żeby samochód zostawić gdzieś dalej i, i dojechać na targi, na targi już tramwajem. To jest, czy tam innym środkiem komunikacji miejskiej, czy, czy innym sposobem po prostu, żeby nie musieć zostawiać tego auta blisko targów, no bo jest ciężko. No jeżeli chodzi o wystawców, no to co, no standardowo nie było B M W, ale co mnie, co mnie zdziwiło, słuchajcie, nie było Yamahy. Ani we Wrocławiu, ani w Poznaniu nie widziałem Yamahy, więc jestem taki trochę zawiedziony, no bo to jest jednak ta marka, którą ja jeżdżę, więc jakby to było można e, ocenić, tak by to można było ocenić, że no nie wystawili się, no i nie zobaczyłem Tenery Explorer, muszę podjechać do Motorlandu, do Wrocławia, obiecali mi, że już powinni ją mieć na początku kwietnia, więc pewnie ją będą mieli, mieli więc chciałem podjechać i zobaczyć. A tak poza tym to wszystkie marki większe było, no wiadomo, nie było wszystkich Chińczyków, nie było Q J Motor, czyli tej nowości, która zadebiutowała w tym roku na, na polskim rynku, którą wróżą, że będzie takim game changerem, no bo w miarę dobre parametry, silniki pokopiowane od konkurencji, tej silnej konkurencji i cena w miarę przystępna, to też ważne. Słuchajcie, to, to tyle. No i co? I jeżeli chodzi o następny temat, Jeżeli chodzi o następny temat, no to targi jak najbardziej polecam. No słuchajcie, no, wie, duża strefa, duża strefa tych wszystkich wystawców. Wiadomo, że jak było dużo ludzi, tak jak ja wam mówiłem, że w piątek było dużo ludzi, no to były kolejki do stoisk, no bo na stoiska nie wpuszczano zaraz wszystkich naraz, tylko oddzielano, minimalizowano liczbę osób. Wiadomo, te maszyny też ileś kosztują, one stoją na wystawie, ale one też trochę kosztują, więc żeby tam nie było za dużego ścisku, żeby broń Boże nic się nie stało, no to jak najbardziej ograniczano ilo-, ilość osób na, na stoisku i do danych stoisk, chyba najbardziej do Kawasaki, Hondy i M V Agusta widziałem, ustawiały się te kolejki. No był Harley, był Triumph, Triumph w ogóle Almond z całym swoim stoiskiem, czyli Zontes, Zontes, tam też był Junak, C F Moto z tych Chińczyków, to też widziałem. Kawasaki, Honda, M V Agusta, dwie, dwa czy trzy egzemplarze Bimoty nawet były wystawione, więc trochę tego było. Suzuki nie widziałem. O, nie widziałem Suzuki tutaj na plus na targach wrocławskich, ale dobra, nie będziemy porównywać. Słuchajcie, wymiar tych targów jest całkowicie inny niż wrocławski, wrocławskich i też ta impreza jest o wiele większa. Ja jak najbardziej polecam. Oczywiście była ta scena świata motocykli w salonie trzy A, tam był akurat, ja trafiłem akurat na wykład Poksik Girek, bo też tak celowałem, więc mi się tam mega podobało. No i co, porozmawiałem tam ze znajomymi, no i zawinąłem strzałkę z powrotem, słuchajcie. <laughs> Teraz nawiązując do tych pytań wszystkich, które po ostatnim shorcie do mnie trafiły, do, po tym shorcie, gdzie siedziałem na Tigerze dziewięćset i mówiłem, że to będzie mój następny motocykl, oczywiście tak uważam, że po wyjściu, słuchajcie, tego nowego Tigera dziewięćset, ja jestem nim naprawdę zafascynowany. Jego warunkami i tym, co on potrafi robić, ja jestem naprawdę zafascynowany i ja będę celował ten motocykl wcześniej czy później. To jest dla mnie docelowy motocykl, bo tak jak ja wam powiem tak, jeżeli chodzi o tego Tracera, to jest fantastyczny motocykl. On ma przed... no, fenomenalny silnik, słuchajcie, naprawdę. On ma fenomenalny silnik i, i ja to jak najbardziej potwierdzam, ale dla mnie docelowy taki funkcjonalny motocykl, no to będzie Tiger dziewięćset. No i nie ma tutaj dwóch zdań. Tiger dziewięćset to jest taki motocykl, który i po szosie sobie poradzi fajnie, te dziewięćdziesiąt newtonometrów i, czyli dziewięć, i sto osiem koni mechanicznych teraz, fantastycznie, nie dużo mniej niż ten, on sobie fajnie na, na szosie poradzi, a też wiedzie w szutry, no bo nie ukrywajmy, Tracer, tak jak ja mówię, on się wydaje tylko na szosę, to jest motocykl, tutaj ten mój konik jest tylko do szosy. Oczywiście zaraz się odezwą głosy, że my jeździliśmy Tracerem w terenie, no to jeździcie sobie dalej, no i Moje zdanie jest takie, że on się nadaje tylko na szosę. Zobaczcie sobie prześwit, tak? Jeszcze jak w dwójkę usiądziecie, ten motocykl ma sto dziewięćdziesiąt kilo ładowności z niskim prześwitem. Jak usiądziecie w dwóch, to ten prześwit się zmniejsza. Zobaczcie sobie, jak w terenie można jechać i po jakim terenie można jechać zupełnie bezpiecznie, żeby nie uszkodzić tego motocykla. Tylko tyle, więc Tiger dziewięćset, no oczywiście też, żeby znowu nie było, ja nie porównuję Tracera do Tigera dziewięćset, bo to są dwa całkiem inne motocykle i każdy z nich został do czegoś innego stworzony. Ale yy, mówię, dlaczego ja yy, sobie upatruję na Tigera dziewięćset na motocykl. A, i, i takie jest moje zdanie, no bo już zrezygnowałem z tych dużych motocykli. Uważam, że te duże motocykle to nie wiem, czy się fan, z, ja się nie robi bardzo długich tras na drugi koniec Europy, czy po autostradzie, ja nie wiem, jaki fan może z tego być. Oczywiście ci bardziej doświadczeni motocyklisty jak najbardziej tak. Ja uważam, że taki, taka Multistrada tysiąc dwieście, czy taki G S tysiąc trzysta, czy, czy tysiąc dwieście pięćdziesiąt Adventure, czy Tiger tysiąc dwieście mo-, mo-, na dzień dzisiejszy by mnie e, mogły przerosnąć. Bo słuchajcie, w nawiązaniu jeszcze i reasumując ten filmik, który tam kiedyś nagrałem, a propos, e, już wam mówię, e, a propos tego, że Tiger dziewięćset polecam na pierwszy motocykl, oczywiście jak najbardziej tak. Dla osób oczywiście o jakichś tam warunkach fizycznych, bo najważniejsze jest, żeby ten motocykl ciebie nie przerósł. Takie jest moje zdanie. Najważniejsze jest, żeby ten motocykl ciebie nie przerósł. I mnie jak najbardziej ten motocykl nie przerasta. Ja się czuję na nim bardzo bezpiecznie, mi się bardzo dobrze na nim jeździ. Myślę, na Tigerze dziewięćset też będzie mi się, też by mi się dobrze jeździło. No i tyle. I taki nagrałem właśnie filmik, bo tak uważam, że to będzie mój motocykl docelowy. Oczywiście z kierownikiem salonu Triumpha w Poznaniu właśnie na tych targach zamieniłem kilka zdań i, i padła taka, taki pomysł, taka idea, żeby już zmieniać. Oczywiście ja na razie się do tego nie szykuję, Tracer mi pasuje, aczkolwiek ja jestem szalony, słuchajcie tam. Ja jestem takim szaleńcem, że, że ja nie wiem, co jutro, co jutro będę robił, poza tym, że, że idę do roboty, jak się obudzę. No i tyle. Tyle w temacie, nie? No jedź, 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 gościu. No i tyle w temacie tych targów. Ja najbardziej targi polecam. Jeżeli chodzi o zapytania odnośnie y, tych wszystkich tam y, y, zmian Tracera dziewięćset, to to na razie na spokojnie się nie kręcimy w tym temacie, tylko y, tak sobie uznałem y, po ostatnich targach zarówno we Wrocławiu, jak i w Poznaniu, że ten motocykl chciałbym y, jako docelówkę. Oczywiście jazdę testową w tym sezonie odbędę. Nie ma tutaj dwóch zdań. Na pewno odbędę i wtedy może po jeździe powiem, że nie, nie, to nie ma sensu. No ale na razie tutaj Tracerem się dobrze bawimy. Tutaj nie ma żadnych problemów z tym motocyklem. Widzicie, to chcę jechać, to, to chcę jeździć. I dla mnie Tracer w zupełności wystarczy.
Na dzień dzisiejszy. A co przyniesie jutro, to jest już następny temat, nie? To jest naprawdę następny temat i, i nie chciałbym o tym debatować. Słuchajcie, po lewej stronie mamy Gostyń, tutaj bazylika na, tu jest Jasna Góra, bo to nie Święta Góra, Święta Góra w Częstochowie, w Gostyniu mamy Jasną Górę, na południowej Wielkopolsce i tyle. Dobra, to jest koniec tego filmiku. Siemanko na podsumowanie tych targów motocyklo-, motoryzacyjnych w Poznaniu, na których byłem. A, jeszcze jedna rzecz, bo rozmawialiśmy tylko o motocyklu. Jeżeli chodzi o część samochodową, oczywiście wszedłem. Słuchajcie, wszystko nastawione pod samochody elektryczne. Ten, kto mnie zna, wie, jakie mam, ja mam nastawienie do samochodów elektrycznych, więc długo tam nie byłem i uważam, że ta motoryzacja idzie nie w tą stronę, w którą iść powinna. Tyle ode mnie. I co? Siemaneczko! W takim razie tyle co do targów. Ja korzystam z pogody. Życzę wszystkim motocyklistom yy, taki, taki, żeby ta pogoda trwała, żeby, był, żeby deszcz praktycznie w ogóle nie padał. No i co? Do zobaczenia na trasie i tyle samo powrotów, ile wyjazdów. Szerokości lewa w górę. Trzymajcie się, cześć.
No past, no future,
Tak zwane, nazwijmy to.
no past, no future, only now. No past, no future, only now. No past, no future, Only now. No past, no future. Only